Próbuj delikatnie.
Poczekaj, poczekaj. Musimy jeszcze tutaj chwycić. Sekundka, sekundka. Dobra, dobra, poczekaj.
Na pewno go szarpnie trochę do tyłu. Tak czuję.
Nie, tak, nie, tak, nie, tak, nie.
O kurwa, zostawiłem akurat. A opuść!
Nie, nie, nie. Założę tutaj klamrę.
Teraz wejdzie klamra.
Ale wiesz co, nie. Chyba że na dwa razy. Dobra, dobra. Kurde. Dobra, zrobiłem coś takiego. To jest masywne. Jest. Bo ona prawdopodobnie się przechyli.
No, to może. Może wystąpić taka sytuacyjka troszkę niżej, ma coś dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.